Gdyby zliczyć wszystkie wyroki, które grożą Trumpowi w tej chwili, to grozi mu pięćset sześćdziesiąt jeden lat więzienia. Tak. Większość z tych rzeczy, które mu się zarzuca, w Ameryce wolno robić. Może mówić, że wybory były oszukane, niezależnie od tego, czy były oszukane, czy nie były oszukane. I czy on o tym wiedział, czy nie wiedział. Wolno mu tak mówić.
To, no to wszystko się kompletnie kupy nie trzyma. No, to znaczy, pan, to, to
Nie trzyma się kupy. Ale nie ma się trzymać kupy, bo to jest teatr.
zastanawiam się, ile tam jest teatru, a ile tam jest realnej grozy.
Nie umiem panu odpowiedzieć na pytanie, czy Trump jest gotów zginąć. Natomiast wydaje mi się, że jest na tyle inteligentny, że wie, że może zginąć.